Wow.
Ogród.
I tak nie mam miejsca na chałupę.
No dlatego ja wyjebałem stan, bo ja, bo ja coś czuję, że wy to będziecie jak takie, jak taka Warszawa, wy będziecie się na dzielnicę rozrastać, aż później mnie wciągniecie i ja będę w takim dojebanym Wilanowem, wiesz.
Zajebiście. Tak.
Dużo miejsca, żeby się rozbudować w tym czasie.
Tak jest.
A wy będziecie tą patodeweloperką w tych wszystkich miastach.
Ja jeszcze gdzieś Ewę musi się rozbudować, bo on wczoraj jeszcze miał chatę i już jej nie ma.
Właśnie, no, no właśnie.
Ewę se chatę rozwalił, a tam, tam się gdzieś Sydo budował.
Tam z tyłu jest.
No.
Ja mieszkam za teleportem.
No. Co?
To, to, to trochę tak, jakbyś przy torowisku mieszkał, wiesz?
<laughs>
Bez kitu, przy dworcu, przy dworcu głównym.
Po co mieszkać w kawalerce za dwieście tysięcy, jak można mieszkać pod mostem za dwa miliony?
Bez kitu.
<laughs> Kurwa.
Najlepsze mieszkanie ever, Kaziu.
No kurde.
No i chuj, no i, jest, no i fundament pod budownictwo jest zajebisty. Ja się dziwię, że, że ja nie jestem jeszcze gdzieś zatrudniony normalnie. Kopać teraz cały ten...
Elegancko.
What's up?
Ma.
To przy las.
Sydo.
No.
Złodziej siekiery.
O. Co?
Tak, złodziej siekiery.
Miałem ją odłożyć, kurwa.
<laughs>
Ajajaj. No cóż, zbyt późno było, wybacz, wybacz.
Ajajajajaj. Dobra, już mamy siekierę.
No to był specjalny taki, wiesz, podwójne myślenie, żebyście szybciej siekierę kolejną zrobili. Wszystko było myślone.
No, a, a, a tą będziesz mógł sobie zachować.
Taki był plan.
<laughs>
Hmm.
O shit. Co? Co? <laughs> Co?
Zabierzcie ich, błagam, nie, idź sobie od, z nimi ode mnie.
Jak Paku idzie, to tak jest.
Dzień dobry.
Dobra, będzie kurhan biedny, już widzę, że będzie biedny.
Trochę to brzmiało jak kanał sportowy.
No.
No. Wszystkie tego typu są podobne, <laughs> nawet słychać.
No. Ej.
To mnie cisk. O kurwa, ale armia.
Armia Noego.
Panda łysego! A chuj ci te grzyby.
Wsadzę w dupę dzieciu.
Uuu!
<laughs> Ale weszło.
No właśnie.
Ale pierdziel.
Ja się po prostu wystraszyłem.
Dostaniemy gonga, kurwa.
No, no jak gonga dostaniemy, to się w sześciu złożymy, nie? Pakuj, widzę cię za tym, kurwa, tym.
O nie, zaraz się obróci i przybiegnie do nas.
Szybko, bo o ucieka.
Ale stoi idealnie na drodze, jakby kloca miał walnąć na środek drogi, nie?
Może robi.
To się robi bez kitu.
Dobra, strzelam w niego. Trzy.
O.
Nie, nie, kurwa.
Dwa.
Albo w chuj, zawołaj go, zawołaj go, no.
O, idzie.
No, no kurwa, jakby, no tak, jakby, dobra, jazda! Ognia, ognia, ognia coś!
To jest was. Nie!
A, kurwa!
O, przeżyłem, ty.
No strzała wszystkich trzech.
Nie, nie zdążyłem odjechać, kurwa, no. Jakby tej pałki nie miał.
I...
O kurwa!
Plan był dojebany, nie? Ty, ej, a możecie tego trolla spod mojej chaty zabrać, kurwa? Złoto? Nawet złota nie ma.
Żebyś ty widział mój domek nad wodą, ile tam leży, kurwa, złota <laughs> po podłodze.
<laughs>
Hmm. Trzy skóry trolla mam.
No właśnie mi też by się przyda, bo ja peleryny potrzebuję.
Zrobiłbym se kaptur, ale nie mam. A ile ci brakuje?
No kurwa, w ogóle nie mam.
A, to dupa.
Ej, atakują.
No coś nie polowałem do tego.
Rajda mamy, rajda mamy.
Mamy rajda.
Dobra, tam chuj z tym, chuj z tym rajdem.
Dobra, wyciągam młot.
Soluwa.
Ej, gdzie?
Czekaj, wejdę na... No gdzie kurwa, jaki rajd? To my mamy rajd, kurwa, na drugiej pasie.
My jest my jesteśmy rajdem. <chuckles>
Ej, zamknijcie drzwi. <laughs> Jak już idziecie.
Kaziu, bierz go na klatę! O kurwa. Ewe, trzymaj go!
Hmm?
To jest przecież na <chuckles> serwer nasz, inkwizycji, więc
Dobra. Jestem.
No, każdy może korzystać z wszystkiego.
Oj, chodzi?
to to nie jest, kurde, T V P czy coś.
Kazik, do, daj dotknąć siusiaka. Bo to jest serwer inkwizycji, każdy może brać co chce.
Dobra. Dobra.
O, złoże miedzi.
Zapraszam.
Dobra. <laughs> Dobra, zaraz wracam, pięć minutek.
Kto chciał wózek?
Zapraszam.
No ja.
Otwier...
Ja, ja swojego używam, to nie użyczę niestety.
Dobra. Ja, a kategorię B plus, plus, plus E możemy mieć, czy jak?
I, i jeszcze ja.
A tu na tramwaje trzeba mieć może kategorię. O kurwa!
<laughs>
Tak to jest, kurwa, jak się na zimowych jeździ cały czas.
Coś ty zrobił.
Kaziu, yeah, boy.
Ta gra.
Podobna.
No, trochę. Tu nie ma magii.
Jak to nie masz yy, szarzełków szamanów?
To co masz?
Szarzełków szamanów.
Nie wiem o tym nic.
No Kazik.
Jest?
No te, te szarzeły, te skrzepy ze
No takie, takie to
Szaleszą.
strony jebane, nie?
zielonym rzucają takie.
A, tak, tak.
Czary.
Czy no ja to tylko chłopakom pokazywałem moda, że jest, są
No Kaziu, bie, bie, bierz wózek, jedziemy.
O!
runy dla graczy.
<laughs>
Ty ostatni byłeś, musisz wejść. O.
Kurwa. A w którą stronę?
Obojętnie. Chyba obojętnie.
Do Czarnego Lasu, żebyśmy mogli ten pokopać trochę miedzi pewnie.
Już rozjebał. Kurwa, oponę przebił.
No jest noc. Nie chcecie się przespać, zanim wrócicie? Nie, chce, nie chcecie się przespać? Nie chcecie się przespać, zanim poszliście?
Możemy...
No, dobra.
Jo, to chodźcie się przez...
<laughs> Z wodą?
Mam, mam jeszcze staminę. Ajajaj.
No właśnie widzę
Kurde, moment, bo już nie mam.
Czekaj,
twoje życie.
Gościu się wyteguj.
wodę zaraz pierdolnie.
Ojojoj, Kaziu, nie to. Kaziu.
A.
Złą staminę patrzysz, <laughs> Kaziu.
Kurde. Ja ektyra użyłem w wodzie.
Dobra, i tutaj...
O nie, dobra, teraz nie będę miał staminy, jak sprintowałem.
Skała, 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 skała. Ała, ała, ała.
Dobra, płyńcie, ja pójdę na piechotę.
No już chyba, po co dalej?
Nie, nie, jeszcze kawałek.
Jeszcze?
Albo tu, tu gdzieś możecie w sumie no zacumować już.
Opłynąć trzeba.
Mm.
To moment.
No tutaj w tym cyplu między skałami.
Tutaj,
Ja.
W razie masz szkielety po prawej.
tutaj dawać. No coś właśnie słyszałem, że do mnie coś strzela.
Za tobą.
O kurwa.
Tam jest.
Dawajcie tutaj, to będzie fajne miejsce na port. Aha, noobie. O kurde.
<laughs>
Aha, lubię.
To jest dobry klip, Kaziu, możesz po prostu.
Tak, drugi skill.
To to... Dobra, to spierdalamy.
Sz- szybsze kopanie drzewa.
Ej, nie, czekajcie, bo ja jeszcze.
On tu jeszcze leży chwilę.
No ale to klucz ci damy, nie? To przyjdziemy do ciebie przecież klucz.
Tak, ale muszę po moim temu podejść jeszcze.
A nie chcecie na
Ale rzeczy.
A, okej, okej.
kurahany?
Jak już tu jesteśmy, możemy na kurhany lecieć, nie?
A na Kurhany nie idziemy od razu?
Możemy pójść, no, no.
Ja idę, ja idę do trolla, bo nie dobiłem jednego trolla.
Dobra, na kurhany najwyżej przejdziemy. No i tak pewnie będziemy bić jeszcze raz, nie, te bossów, ale to najwyżej właśnie jak będzie Spinner i Ewe, żeby im dropnął klucz.
Kazio, nagrywałeś?
Nie, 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 tego nie.
Ty debilu.
Eee, kurwa, szkoda.
Nie, tylko klipy.
Mogłem nagrać. Eee.
O.
Rzucam klucz. Bohir.
Okej, to chyba będę mógł sklipować. Do kamienia potrzebny jest kamieniarski. If kamień, ten kamieniarski.
Jak ty dobrze programujesz, Kaziu.
<laughs> Jeszcze ja.
Jesteś chujem, nie programistą.
Zrobiłeś tamtą daszek, czy nie?
Nie, bo nie miałem drewna.
<laughs>
No nie.
Kafor, po co ci to przystań?
Kiedyś tam krzemień zbierałem.
Okej. Właśnie widzę, że to od zajebania krzemienia, dobra miejscowa.
No, on się tam w ogóle respi co jakiś czas.
O, gości.
<laughs> Dobra, okej. Ale jak to brak wymaganego warsztatu, żeby naprawić deski drewniane?